Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Gołąbkowo. A dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają młode gołębie pocztowe oraz gołąb yy, kok. I zaobrączkuję gołębie pocztowe. Ale zanim zaczniemy, chcę pozdrowić dziesięć najbardziej aktywnych osób z grupy na Facebooku Widzowie Drób Moją Pasją, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam. A mianowicie najaktywny w tym okresie od założenia grupy był Błażej Mazurek. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. I potem jeszcze chcę pozdrowić Julię Florek, Alicję Smalkowską, Karinę Czubkowską, Amelkę Franczak, Kacpra Sadowskiego, Karola Suchodolskiego, Łukasza Szadurę, Julię, y, przepraszam, Julitę Żelik i Adriannę Dras. Byliście w tym miesiącu najbardziej aktywni, więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I taka będzie dla innych zachęta, żeby byli aktywni też na grupie. No ale już przechodzimy do tematu odcinka, czyli gołębi pocztowych. I już jestem u gołębi pocztowych, mianowicie u młodziaka, piszczaka. I jak widzicie, jest on jeden tutaj. Spokojnie, nie było żadnego ubytku, tylko młodziaka drugiego przeniosłem do innych, innych gołąbków, ale zaraz wam go pokażę. Jak widzicie, tutaj są dwa gołębie, mianowicie gołąb pocztowy i gołąb kok. Przybliżę wam może, ale jakość będzie słaba. Ale widzicie, gołąbek pocztowy jest już cały w piórkach, a ten kok nie. On jest po <clears throat> wysokolotnym i pocztowym. I on jest mniejszy nawet ten pocztowy od tego koka. I jest on starszy, więc rodzice go nie dokarmiali dlatego. Ale przechodzimy już do tego większego. I tutaj jest większy gołąbek. Jest on już w sam raz na obrączkowanie, bo ma dwa tygodnie. I przygotowałem sobie dwie obrączki. Muszę sprawdzić numery, czy się zgadzają, bo zakupiłem w tamtym, myślę, że we wrześniu jeszcze chyba, czy w październiku. Chyba we wrześniu albo w lipcu jeszcze zakupiłem obrączki. Pięć obrączek. No i teraz zaobrączkuję tego półowo-czerwonego gołębia pocztowego. Nie będę wam tego pokazywał, bo będzie trudno to do nagrania. No niestety ów młodziak ma za dużą łapkę już na to. Drugiego nie będę obrączkował, ponieważ on pewnie odpadnie mi z hodowli. Więc nie udało mi się zaobrączkować. Ale obrączki zostaną na młode pawiki. Więc myślę, że to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Tutaj jeszcze macie gołąbka pocztowego i, i koka. Więc pozdrawiam jeszcze raz te osoby, które wyczytałam na początku odcinka. I trzymajcie się. Cześć.